Niewiele brakowało, to fakt, ale w sumie to po pierwsze, wczoraj miałyśmy taki swój docelowy, najważniejszy mecz, na którym nam zależało. Grałyśmy wczoraj z Płockiem w Płocku i skończyłyśmy mecz dość późno, grałyśmy o osiemnastej. Dojechałyśmy do hotelu, no powiedzmy w nocy. Rano teraz zbierać się, grać tutaj o czternastej, więc no intensywność duża. dwa zero, szczerze mówiąc, zaczynałyśmy, no mile zaskoczone byłyśmy, bo zespół z Mazowii jest bardzo dobry, zespół walczy o pierwszą ligę z tego co mi wiadomo i zresztą jest dużo starszy od nas, no u nas grają praktycznie same juniorki, także jak na zespół młodej, e, drugiej ligi to jest bardzo młody zespół. No ale widocznie zabrakło może doświadczenia, może trochę głowy się zblokowały, jak zaczęłyśmy przegrywać w tej końcówce. No a później też po prostu konsekwencja, no zaczęły wpadać punkty po jeden po drugim, ale jestem zadowolona. No, teraz akurat miałyśmy cel, żeby zagrać jak najlepiej mecz w Płocku, żeby mieć możliwość w ogóle organizowania turnieju o utrzymanie zespołu w drugiej lidze, który będzie składał się z trzech zespołów, no i właśnie między tymi zespołami była rywalizacja, o którego będzie organizacja, więc mam nadzieję, że nam to starczy, a jeśli nie, no to jeszcze będziemy walczyć z Elblągiem w przyszłym tygodniu w weekend o wygraną. Wydaje mi się, że mogło faktycznie, bo zajęcia w plażówce były, e, trochę się w to zaangażowałam, no ale jak już trzeba było wybrać e, na wieku seniorskiej siatkówki, że tak powiem, e, co, co bym chciała robić w przyszłości, no to zdecydowanie jakoś tak to serce za halą dalej. E, no, plażę bardzo lubię, ciężko powiedzieć jaką dyscyplinę bardziej, bo to są dwie całkiem różne dla mnie dziedziny sportu, mimo tego, że cały czas jest to siatkówka, ale no halówka zdecydowanie. No podoba mi się to, że jest tutaj więcej osób na boisku, musi być większe zgranie, e, wszystko musi grać w jedną całość. I tak, ale to właśnie między innymi myślę, że zawdzięczam umiejętnościami z plażówki, bo tam trzeba być takim powiedzmy wielofunkcyjnym. Przydaje się na hali, przydaje się na pewno, ale jak na rozegranie to nie mogę tego za często używać. No tak naprawdę mecze są co tydzień. Każdy weekend teraz wpadło akurat tak, że mamy to pod rząd, bo w zeszłym tygodniu mecz był przełożony. No i tak się nałożyło, ale teraz akurat gram w przyszłym tygodniu jeden mecz, także będzie troszkę luźniej powiedzmy. No a dziewczyny jeszcze dodatkowo grają w juniorkach, także już w ogóle przeważnie jest tak, że kończą mecz w drugiej lidze w sobotę, a w niedzielę grają jeszcze swoje docelowe juniorki, więc to już w ogóle pokłony w ich kierunku, bo robią naprawdę bardzo dobrą robotę.
Powoli się leczy, tak. Teraz będę, mam nadzieję, miała chwilkę wolnego, że tak powiem, po meczu z Elblągiem. Chwilę się podleczę. Nie jest to nic poważnego, także na pewno będzie w porządku. Pozdrawiam rodziców, całą rodzinę. O, babci, dziadka, przy okazji Dnia Babci, już jutrzejszego Dnia Dziadka.